Ale no właśnie, pytanie, czy w ogóle pozwalasz sobie na tego typu, że tak powiem, pracę, gdzie faktycznie ktoś marzy o tym, żeby Magdalena Pieczonka pomalowała ją na ślub, na wesele, czy na jakąkolwiek inną okazję.
Mhm. Mhm.
Czy w ogóle dopuszczasz jeszcze tego typu pracę?
Wiesz co, absolutnie ja nigdy się nie zamykam na takie rzeczy. To jest bardziej kwestia dostępności, czyli czy mam ten czas, czy nie mam.
Mhm.
W tym roku jakby nie przyjmuję zapisów, natomiast no nie wykluczam, nie wiem, co będzie później. Na chwilę obecną mam już tak w tym roku mocno zajęty grafik, że ja też jestem osobą odpowiedzialną. Ja nie lubię, sama zawsze stawiam się jakby po stronie tej drugiej osoby.
Mhm.
Ja na przykład mówię pannie młodej, dobra, umaluję cię, a nagle mam jakieś zobowiązanie i mam to w kontrakcie, że gdzieś muszę być i nie mogę tego zrobić.
Tak.
Ja sobie tego nie wyobrażam.
No tak, tak.
Słuchaj, to jest dla mnie bardzo ciężkie. Miałam może raz w życiu albo dwa razy w życiu taką sytuację, którą tak i tak ratowałam, bo ja nigdy nie zostawiam tej osoby jakby, wiesz, samej. Natomiast to już nie jestem ja i ta osoba ma mi to za złe. Dlatego ja no już nie chcę takich sytuacji. Po prostu nie chcę nikomu sprawiać przykrości, nie chcę, żeby ktoś był w niekomfortowej sytuacji, żeby ktoś się musiał stresować, martwić, jak to jest na przykład chwilę przed, a zapis był pół roku wcześniej.
Mhm. Mhm.
Więc już nawet z tego powodu staram się podchodzić do tego rozsądnie i odpowiedzialnie.